Hej, hej, siema ziomy, z tej strony DeiV, oto czwarty odcinek, wydaje mi się przynajmniej, że czwarty z serii Broforce. A, fucker. <laughs> Pięknie, brawo DeiV, brawo, piękny początek, super. Zostaw tą rakietę w spokoju, w dupkę sobie ją wsadź. <laughs> Nice, wow, deszczyk flaczków, co? Wow, wow, ale unikłem, widzieliście to? Za dużo razy mówię chyba wow. Zdobyłem pixel. Okej, co my tu mamy? Jakaś sceneczka, szatan się śmieje, jeżeli to jest szatan. <laughs> O, tak, świnki, można na nich latać. Wow, what the fuck? O, kuźwa, chyba nie o to mi chodziło, gdy powiedziałem latać, ale no dobra, sprawdźmy, czy da się. Wow, <laughs> przecież to jest to najlepsza rzecz w tej grze, nie żadne zabijanie przeciwników, latanie na świni, woohoo! No to żem się pobawił. Boom, bitches, aha, nikogo nie trafiłem. Brawo, DeiV, brawo, nikogo nie trafiłem granatem, super rzut. Neo! Neo! Tak, wylosowało mi się Neo, oczywiście moja ulubiona postać. Gincie wszystkie śmiecie. Niewiarygodne, jeszcze żyję, a jestem Neo. <laughs> Myślałem, że ta postać zawsze umiera od razu, ale jak widzicie, mi całkiem nie najgorzej idzie. O, samochodzik, samochodzik bomba, kurde, tylko jak mam go niby użyć? Chyba totalnie, totalnie nie w ten sposób. Go, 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 lecimy. To żebym sobie poleciał. Father! <laughs> Bracia, tak, przeszłem rundę, nice, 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 nice. Od razu kolejna runda, lecimy. Lecimy? What the fuck, lecimy? Ach. Chciałem powiedzieć lecimy i idziemy naraz, lecimy. Od dzisiaj się tak mówi, to jest nowe słowo, super. Co się dzieje? Wszyscy nie żyją? What the fuck? Czy tak powinno być? Nie wiem, nie wiem, o co chodzi. Co? What the fuck? O, what the fuck? O co? Co? O co chodziło? Okej, tu już są przeciwnicy. Nie mam pojęcia, co było z tamtą rundą nie tak. Okej, kurde, okej, to było ciekawe. <laughs> Ciekawe, no ciekawe, nie mam nic innego do powiedzenia, kurde, aż mi zblokowało mózg. A, strzelają, kuźwa, wysadzą mnie, a nie. Well, shit.
You mad, bruh?
Ile razy jeszcze będę umierał? What the fuck? No cóż, niestety umarłem już... Mać. Umarłem już 10. raz na samym początku rundy. Podoba mi się ta runda, jest po prostu piękna. Fucker. Oh, nie, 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 kurde, tak być nie będzie. Go, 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 zabić wszystkich. Okej, jestem przy checkpoincie. Życie, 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 życie jest! Życie jest nowelą. Super, super, wygrałem w końcu. W sensie wygrałem. <laughs> Jeszcze nie wygrałem. DeiV, nie, nie, nie zapędzaj się tak. O, Jesus Christ. Nie miałem naładowanego pistoleciku. O, kuźwa! Alieny, what the fuck? Pamiętam jeszcze z poprzednich wersji tej gry. Tak, pamiętam, alieny były. Pamiętam, pamiętam. Grałem kiedyś jeszcze za czasów, kurwa. Czemu przeklnąłem w tym miejscu akurat, what the fuck? Aż zdziwiłem samego siebie. <laughs> Chciałem powiedzieć kurde, ale dobra, niech już będzie. Grałem za czasów alfy, alfy, bety, nie pamiętam dokładnie jakich czasów, ale to były stare czasy. Pamiętam, że było mało, kurde, poziomów i w ogóle, w ogóle. Alien! Alien! Ich krew zniszcza bloczki. Ja nie mogę. Teleportacja. <laughs> O kuźwa, no. Nie najlepiej mi ta teleportacja wyszła. Tak, moja ulubiona postać, która zawsze umiera od razu prawdopodobnie. O, haha, haha. Jakby na mnie czołg spadł, to oczywiście, żebym umarł. Czy ja mogę w ogóle jakoś tędy przejechać? Halo? Przejadę!
Whoops. Aha. Cudowny, miam, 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 cudowny czołg. O kuźwa. <laughs> Jej broń jest super. Wybuchy, broń super, kurde, atomówki. O, szlak, o, szlak, o, shit, o, shit. Kolejna runda, jej, nice, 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 nice. Piłą, biłą wszystkich, <laughs> piłą po jajkach, uhu. Dave, skąd wiesz, że akurat nie śpisz po jajkach? No, w zasadzie to nie wiem. Dobre pytanie. O, biją się, biją się, <laughs> haha. Alien wygrał. Nieźle, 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 przyznaję. Zwycięstwo alienowi. Było zaznaczyć gnoja, strzelać. <laughs> Nice. Kurde, strzelają w alieny. Kurde, wow, idealny po prostu kuźwa moment, żeby drzwi otworzyć, po prostu super. <laughs> O, alieny wygrały. What? Alieny wygrały. Jak to? Jak to możliwe? Patrzcie na to. <laughs> Tak, wjeżdżam na pełnej Wow, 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 kamień prawie mi na mordę spadł. Super, wydupiaj, kuźwa, nożem gnoja. Predator, tak! Alien kontra alieny. Ja, alieny na alieny, ale super. Wow, to była destrukcyjna beczka wybuchowa. O, broczeta, no dobra, też może być. Idziemy górą czy dołem? O, kuźwa, szlak. Ach, no to żem se, kurde. <laughs> I tak wszystkich wysadziło, nieważne, nieważne, co tam się stało, nieważne. Wysadziło wszystkich, bye bye. Kolejna rundka, kolejna. Lecę, kurde, jak wiatr. Okej, nie trafiłem totalnie tych alienów, super, super, właśnie, właśnie tego chciałem. Tak, ogniomiotacz idealny na alieny, tak, i nie tylko na alieny. Prawdopodobnie ominąłem jakieś życie na 100%. Kuźwa, wracam się. O, szlak, szlak, szlak. Albo i nie, no, nie ominąłem, no to kurde, super. Bum, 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 bum. Ciekawe, czy mogę se, kurde, aliena wskrzeszyć, to by było ciekawe. Nie mogę, nie mogę se aliena wskrzeszyć, ale jaj coś. Wow, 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 spokojnie, kuźwa, szlak. <laughs> Well shit. No nie wiem, czy koleś z mieczem na alieny będzie najlepszym. Właśnie o to mi chodziło. Koleś z mieczem, why? Kolejny koleś z mieczem. Tak, od razu kolejna runda. <laughs> Hehe, nice, nice. Dobra, dobra, tamtą rundę już przeszłem. Byłem i tak na końcówce. Kolejna, szybciutko. I teraz 3, 4, laser. <laughs> A, goni mnie. U, uważaj se, kurde, koleś. Czy to będzie bosior? Wow, bosior, tak, bosior alienowy. Acid Crawler! Jestem, aha, właśnie chciałem powiedzieć, że jestem bardzo złą postacią na aliena, bo jestem, kurde, postacią z bliska. Tak, w mordę beczką wybuchową. <gasps> Nice, ale mu dużo diabło. Wow, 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 kurde, pluje we mnie kwasem, co się dzieje w ogóle? Ja pierdziu, ognistymi falami go. A, nie chcę dostać. Nie, tylko głowę mogę działać. Wow, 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 boy. O, chyba jestem, aha, chciałem, aha, chciałem powiedzieć, że jestem w idealnym miejscu, nie możemy trafić, ale <laughs> jak widzimy, mnie trafił. Jeszcze raz, jeszcze raz, bosior. Strzelaj, beczką w mordę, tak. <gasps> What the fuck? Czy, o, what the fuck? Zabiłem go na hita? What the fuck? To czemu wtedy go nie zabiłem na hita? Tamta, o, kuźwa. <laughs> Idealny unik. Tamta beczka była jakaś infantylna. Przeszłem, nice. Jej, 11 poziom przejścia, teraz <gasps> 12 alienowy. O, i dodatkowa runda. Co by tutaj mamy? O, tak, wyczyścić. O, teraz mamy nowy meter, w sensie miernik. Miernik, kuźwa, <laughs> nie umiem powiedzieć tego słowa. Miernik alienowości, tak. Wyczyśćmy ich gniazdo. Go, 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 to będzie super. Oczywiście mam jedno życie. Jestem babką na alieny. Idealnie. Kuźwa, ekstra. Co tu się dzieje?
Ej, widzę, że kurde, dużo alienów się dzieje. Nie, ale ich tu dużo, o kuźwa. A, zostawcie mnie, bydlaki jedne. Dop, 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 dop. Czy mi się wydaje, czy one tutaj, kurde, w nieskończoność będą tak wchodzić i wchodzić? Bardzo możliwe, może potrzebuję uciekać. O, szlak, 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 uciekamy, uciekamy, checkpoint, checkpoint. Wow, nowe, o kurde, o kurde, o Well shit. Czy kogoś coś nie pogięło? Ile tam było tych alienów? Rozumiem, trudny poziom trudności, ale aż tak trudny, kurde, nie wiedziałem. O, spada, spada, spada. O, nie, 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 nie. <laughs> What the fuck? What the fuck? Udało mi się przeżyć. What? Aż mi się głos popsuł. Wynocha, głupie alieniska. O, szlak. Mhm. Dobre. O, idealnie! Widzieliście to? O, w dupę. What, what? Nie, nie gadajcie. Co tu się O, uciekłem na samą górę. No cóż, nie mam zbyt dobrej postaci, żeby ich tam zaatakować jakoś od góry. Shit. Co by tutaj teraz, kurde, zrobić? <laughs> To jest dobre pytanko. Jakoś się tak wedrę po cichu. Kurde, nawet mnie nie zauważą. <gasps> Jeden bloczek, idealnie, jeden bloczek. What? Ale dobre. Dobre gówno, nie w tą stronę puściłem falę ognia. Szlak, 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 goni mnie. Ty gnojuchu jeden. Giń, o tak, wygrałem. What? What? Wygrałem, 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 wygrałem. Halo? <laughs> Halo, już wygrałem? Znika jego ciało, jak go strzelam, okej. Spoczko. Wygrałem? Halo? <laughs> Tak, przeszłem! Yes! <laughs> Haha! Za trzecim razem tak naprawdę. Nie była aż taka trudna. Uuu, odblokowano alienowe feromony. Ciekawe, co będą robić. Okej, od razu postaćka. Dobra, dobra, dwa żyćka mam. I jedziemy windą. Teraz powinna być taka muzyczka z windy. Tin, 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 tin. Wow, całkiem długo tą windą jedziemy faktycznie. Idealna reprezentacja wind w grze. <laughs> Aha, ta runda była całkiem krótka, nawet nie było co powiedzieć. No dobra, kolejna. Niech będzie. Tak, idealna postać do niszczenia terenu. Go, lecimy. Predator. Wait, Terminator, lecimy. Okej, już nie Terminator, go! <laughs> Idealnie zmiotnęła aliena, tak. Aha. Dobra, nie będę tego komentował nawet. Nie widzieliście tego tak naprawdę. Nie, zostaw moje życie, głupi gnojuchu. Ciach, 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 ciach. O. Głaz mi prawie na mordę spadł. Uff, się obsrałem. Teraz patrzcie, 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 to będzie dobra akcja, patrzcie. <laughs> A, nikogo nie zabiłem, ale akcja była dobra. Giń. I czy to będzie koniec? Tak, koniec rundy, nice. No, w zasadzie krótkie są te rundy z tymi alienami. 3, 2, 1, go, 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 go. Tak, Indiana Jones. <laughs> Indiana Jones, nie, chciałem być. Kurde. A, fucker, znowu umarłem, nie. Kuźwa, zapomniałem postaci, jak on się nazywał? Nie, Chuck Norris, no tak. <laughs> Właśnie, nie było tych komentarzy. O, kuźwa, komentarzy z żartami z Chuckiem Norrisem. Napiszcie, napiszcie pod tym odcinkiem wszystkie wasze najlepsze komentarze z Chuckiem Norrisem. O, w dupę, ale tutaj, Tak, który alien, kurde, będzie lepszy, zobaczymy. Chodź, a, tak, tak, w dwie strony strzelam, żaden mnie nie dziabnie. Uhuhu, teraz wszystkich wystrzelać. Wow, o kurde. A to było dobre. O, w dupkę, w dupkę. O, szlak, szlak, szlak. Nie, nie, nie zabijaj mnie, bydloku jeden. O, wow. O, mamma mia.
<laughs> Kolejny boss. Jak to? Nie, to nie jest boss. Neo! Neo, to nie jest boss! Nie, Neo to jest najgorsza postać na tego potwora. Albo. Tak, albo najlepsza. Grałem, go, go, Neo, go, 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 to jest koniec rundy. What? Feromony alienowe zdobyłem. Aha, i od razu <laughs> się... A! Idź, śmieciu! Wow! O, dziabłem go. Nice, kurde, na dwa hity umarł. Kurde, mocna ta postać. Kolejny gigant, ludzie, ile to jest tych gigantycznych alienów. Faktycznie trudny poziom trudności dużo zmienia rozgrywkę. Teraz widzę. Wow, <laughs> haha. Unikam, unikam, nie złapiesz mnie, nie złapiesz, nie złapiesz, nie złapiesz, nie żyjesz. O chyba ja nie żyję prędzej. Tak, bracia Mario, o, kurde. Aha, serio, wow. <laughs> What the fuck? Czy mój czołg się właśnie... What? Mój czołg... Zastanawiające, mój czołg się właśnie nadział na kolec. <laughs> Go, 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 czołgu! Nice! Dobra postać. A, nie, nie chciałem swojego czołga niszczyć. O, szlit, szlit, <laughs> szlit, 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 płonie. Wow, ale ładnie wybucha. Tak, kolejny gigantyczny robak, w mordę go rakietą. Ciekawe, ile mu zadaje obrażeń ta rakietka. Nie jestem pewien. O, kurde, fuck. God damn it. Trafił mnie idealnie, co za snajper. Nie wydaje mi się, że trzeba było w dwa alieny tyle razy strzelać.
Wow.
Tak, zniszczyłem go w ogóle zanim się, <laughs> że tak to ujmę, wykluł. Wow, to było dobre.
Wow.
Co za butthole. Nie, nie potrzebuję odbytów tutaj żadnych kosmicznych. Nie, nie, dzięki, podziękuję. Czy to będzie bosior? Coś mi się tak kurde wydaje. Tak to przynajmniej wygląda. Ha, zmieniłem postać. Ha, zabiło go. What? <gasps> O kurde, co to? Wow, gigantyczny crawler. Ogłuszyć go. A, Wrzuciłem właśnie w siebie swój kurde granat. Trafiłem go w ogóle? Chyba moje granaty ogłuszające nic mu nie robią, chciałem powiedzieć. Wow.
What?
Kuźwa! Wow, wow, prawie mnie trafił tym kwasiorem. Co ja, jak mam go? A, właśnie na pewno nie tak mam go zabić. O, what? What? Cofa się, cofa się. Tak, go, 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 checkpoint. I żyćko nowe. Ups, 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 okej, uważaj, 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 DeiV. Kurde, nie wychodź za szybko. No, wow, najgorsza postać, kurde, ever mi się wylosowała. Super, po prostu ekstra. Tak, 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 teraz przypierdolę mu i tak, wszystkimi trzema. Nice, nice, nice. Tak, idealnie do buzi mu wpadły. Nie, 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 please, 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 nie, o nie. Jak? O jak, jak? Widzieliście, bo nie.
Tak, wygrałem! Tak, tym razem mi się udało. Tak, jest, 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 jest. Uch, no dobra, nie był aż taki trudny. Spróbowałem go na 3 razy, tak mi się przynajmniej wydaje, więc całkiem spoczko boss. I wydaje mi się, że to będzie koniec tego etapu. Tak, jest, idealnie. No dobra, ziomy, mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie komentarz, ocenę, subskrypcję. Zostawcie ten komentarz, tak, żarty z Chuckiem Norrisem muszą być przynajmniej jeden pod tym odcinkiem. Pisać, spamować, dalej. No i do następnego, ziomy, bye.